Cześć widzowie, z tej strony Babliks. Dziś kolejny odcinek na tym kanale. Tym razem pogadam z wami na temat, dziś opowiem o filmie Thor cztery. Jeśli odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz suba. Okej, to to jak wiemy, wczoraj, sorry, że wczoraj nie było filmu, że, że został potwierdzony, że, że Hollywood Reporter powiedziało, że aktor, który gra Thora oraz reżyser ostatniego Thora, czyli, czyli, czyli Thora Ragnaroka, będzie, będzie, będzie też w, będzie też reżyserem. Ale tu wasz bardzo ciekawa kwestia. Otóż, otóż jak wiecie, otóż jak wiecie, to to Thor w Endgame, no trochę, no mówiłem, że są spoiler do Endgame, więc, więc teraz zaczyna się spoiler do Endgame, że Thor trochę przytył. Po pięciu latach Thor przytył do... No i ale później, no, dołączył do Strażników Galaktyki i trzymamy kciuki, żeby Strażnicy Galaktyki, Strażnika Galaktyki Volume trzy Thor schudnął. To, że to, że to, że mam coś do tego, że to przytył po prostu, no trochę zmiana takiej postaci, która no była taki od wielkiego mistrza piorunów i półksięcia Asgardu, raczej króla Asgardu, znaczy króla błyskawic, króla błyskawic, do niedzielnego kolesia, który, który, który mieszka ze swoimi kolegami, którzy grają w Fortnite'a. Na serio, oni grają w Fortnite'a! Więc fani Fortnite'a się z tego cieszyli pewnie. Ale, no ale będę szczery, że trochę to mi nie pasowało w Endgame. Akurat chyba o tym nie mówiłem w recenzji. Tak, o tym nie mówiłem. Bo to, no, no rozumiecie. No i na dodatek Warner Bros., akurat reżyser Thora Ragnaroka, poczekajcie. No już konkretnie, no widzicie, jak wygląda Thor. No więc trochę przytył, widać. No i no chodzi o to, że akt, że reżyser ostatniego Thora, czyli Ragnaroka, potwierdził, był zamieszany w film, jakiś inny film, tym razem od wytwórni Warner Bros. Akira, która jest, zgaduję, że była z uniwersum D C.
I no i no i Warner Bros. Powiedział, że nie chce konkurować z Thorem cztery w box office, a Akira ma swoją premierę dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. dwudziestego pierwszego roku, więc Thor cztery może mieć wcześniej swoją premierę, chociaż że będę szczery, wątpię w to. Tak, wątpię w to, chyba napiszę, że tu są sceny z Endgame'u i że to po prostu sceny, no, no dam se, tak, dam informację, czy są sceny z Endgame'u i innych filmów Marvela i że no, jeśli ktoś nie lubi takich scen, to żeby nie oglądać tego filmu, no dam takie ostrzeżenie w napisie, w nazwie, ale pomijając to, to, to pod koniec Thor dołączył do Strażników Galaktyki pod koniec Endgame'u. Chyba już o tym mówiłem. Więc o czym może być Thor cztery? Thor cztery będzie najprawdopodobniej opowiadać o Lokim. Konkretnie jak Loki powrócił. Chociaż że będzie jego serial Disney Plus, to ale no pewnie kojarzy głównie Loki kojarzy się z Thorem. Więc to miałoby to sens. A sam tak podejrzewałem. Zresztą, więc no, wracając do tematu, to, to bardziej bym widział. Przepraszam. No, Strażnicy Galaktyki, no raczej, jak wiemy, Strażnicy Galaktyki będą mieli swoją premierę wcze- najwcześniej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To wracając do tematu, to to to, to, Thor cztery by, ja bym go widział gdzieś w dwa tysiące dwudziestym trzecim, chociaż że gra, osoba, która gra, to będzie reżyserować Thora cztery, był właśnie zamieszany w ten projekt. I najpierw robi Thora cztery, chociaż to ja już nie wiem praktycznie. No więc to wszystko, co wiemy o Thoru, Thorze cztery, ale więcej prawdopodobnie dowiemy się, na pewno się dowiemy czegoś więcej na San Diego Comic Con, który odbędzie się już w tą niedzielę. I, i tam Marvel ogłosi swoje plany na całą czwartą fazę, więc wyczekujcie filmów, które i ten film na ten temat w całości będzie w czwartek. Znaczy w poniedziałek lub to będzie jedna dwie trzecie, jeśli to będzie zbyt długie. Więc okej, jeśli odcinek wam się spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Okej, no to pa!